Znacie ten moment, w którym przyjemna gra zmienia się w horror, ponieważ przekroczyliście jakiś poziom doświadczenia i od tej pory jesteście traktowani jako ten bardziej doświadczony, lepszy gracz? No właśnie. Tak więc mamy poniedziałek, Morning Spartans i w ogóle te wszystkie sprawy. Boże, jaki ja miałam zajęty weekend. Po prostu nic się nie dało załatwić. To było, jakbym biegała po mieście, robiła tryliard spraw, w tym opiekowała się hodowlą kotów, to inna sprawa. I w tym momencie sobie tylko tak myślałam, Boże, pograłabym w to, pograłabym w tamto, pograłabym w to i w tamto. A kiedy już udało mi się w coś pograć, to okazało się, że w Rocket League akurat osiągnęłam poziom 20, który jest traktowany jako pro. I zaczęło mnie matchmakingować, matchować. I zaczęło mnie... I przez to, że mam teraz ten level 20, to zaczęliśmy dostawać gry z lepszymi graczami. W sensie, skoro my jesteśmy pro, to też w meczach towarzyskich gramy z ludźmi pro. Co oznacza plus minus, że każdy mecz Rocket League jest dla nas teraz bardzo, bardzo, bardzo okrutnym doświadczeniem. <laughs> Tak jak to było zabawne w momencie, kiedy totalnie się człowiek nie ogarniał, tak teraz, kiedy niby do tej pory się wygrywało i było fajnie, raz się przegrywało, raz wygrywało i tak dalej. Tak teraz niby ogarniamy, o co chodzi w tej grze, ale jednak zaczynamy grać z ludźmi z półki wyżej, więc jako że jesteśmy najmłodsi z pro, to i mamy najmniejsze doświadczenie, to strasznie dają nam po tyłkach. Ale to tak strasznie, tak okropnie. Chwilami wręcz mam ochotę zrobić rage quit. I to była jedyna gra, w którą nie miałam czas grać w weekend. To jest masakra. Okazało się, że oto... jest źle. <laughs> Ale trzeba to przeżyć, bo inaczej niestety nigdy nie będziemy lepsi i musimy się nauczyć lepiej <laughs> grać. Zresztą tak jest chyba w każdej grze. W sensie w każdej grze, która jest sieciowa, w pewnym momencie człowiek zaczyna trafiać już na graczy, którzy są po prostu na wysokim poziomie. Na pewno w Counter-Strike'u tak jest, gdzie ma się te rangi i tak dalej, ale na przykład w ogóle Battlefield jest ciekawym przykładem, bo Battlefield ma w drugą stronę. W Battlefieldzie od początku jest się gnębionym i trzeba przejść ten moment takiego progu wejścia, w którym po prostu człowiek dostaje z każdej strony i nie wie w ogóle dlaczego, do momentu, aż zacznie się ogarniać i zacznie grać normalnie i będzie miał jakieś normalne ratio zabić do śmierci własnych. Dlatego Battlefield jest też frustrującą grą. Ale nie spodziewałam się, że w Rocket League tak się stanie, ponieważ wiecie, no to jest 20 level, ja muszę mieć przegranych... Znaczy już teraz mam ponad 20 godzin w Rocket League, więc w momencie, kiedy robiłam swoją recenzję, miałam tych godzin jakieś 11 i było super, i były fiołki, tęcze, wszystko.
A teraz się okazuje, że tak wspaniale nie jest. Znaczy, okej, nadal jest super, żeby nie było. Ja nie narzekam, że Rocket League to jest zła gra, bo jest wspaniała. Tylko zwracam uwagę sobie, że przyszły cięższe czasy, w których już nie jesteśmy aż takimi wymiataczami. Tak, właśnie. Swoją drogą, przy Rocket League, bo ostatnio był konkurs, wyniki konkursu... Pewnie wszyscy chcieli usłyszeć, jakie są wyniki konkursu i czwórka oczywiście spierdzieliła ten moment. Wyniki konkursu będą w środę, czwartek. W środę albo w czwartek, w zależności od tego, jak mi pójdzie ta cała weryfikacja, no bo wiecie, tam było, trzeba było zostawić komentarz i trzeba było udostępnić. Nie każdy udostępniał na G plusie. Na G plusie to jest akurat prosta sprawa, bo w tym momencie dostaję notyfikację za każdym razem, kiedy to jest udostępnione, ale jeżeli ktoś sobie to udostępnił na Twitterze albo na Facebooku, to oczywiście dla mnie byłoby przyjemniejsze, ale... O, kot. Ale rzadko się zdarzało, no ale tak czy inaczej, no to trzeba wtedy poprosić o screena, sprawdzić, czy ten screen jest właściwy, w ogóle mieć 100% pewność, że się kontaktujesz z dobrą osobą, bo to jest w ogóle ciekawe. Słuchajcie, w momencie jak robiłam konkurs na H1Z1, to zgłosiło się kilka osób, które uważały, że nazywają się Mr. White. I miałam takie, okej, to ja do tego Mr. White'a, który faktycznie wygrał, bo widzę go w komentarzach, to wyślę wiadomość z tajemniczym kodem. I jak mi odeślesz ten kod, to bardzo fajnie, to okej, to ja ci wysyłam grę. No i oczywiście kilka osób w tym momencie więcej się do mnie nie odezwało. Na szczęście właściwy Mr. White się znalazł wtedy. I też druga osoba, która dostała grę. No. Ale to taka mała... Ale to taka mała dygresja, po prostu chciałam się chyba podzielić z tym, jak śmiesznie jest organizować takie giveawaye. To w ogóle pierwsza sprawa, którą się ludzie zainteresowali, to nie było tak, że o, fajnie, a skąd masz tą dodatkową wersję, czy dostałaś od twórców, czy sobie kupiłaś, czy może super, a gdzie mam to udostępnić, a czy mogę zrobić kilka głosów, albo coś tam. Nie. Czym się ludzie zainteresowali? Jak zweryfikujesz to, że ktoś to udostępnił? Dla mnie to jest strasznie zabawne, bo pracuję w korporacji i w korporacji jest tak, że mimo że z zewnątrz ona się wydaje taka poukładana, jednolita, wspaniała, zmechanizowana, zinformatyzowana, gdzie ma tryliardy procesów, które na pewno się odbywają automatycznie, to jednak jako pracownik tej korporacji mogę wam powiedzieć, że zwykle jest tak, że 90% tych procesów w którymś momencie jest ręcznych. Więc dla mnie niczym nowym jest coś takiego, że okej, no to wybiorę sobie jakiegoś gościa z listy, bo w ogóle jak wygląda to losowanie? Losowanie wygląda tak, że spisuję sobie wszystkich, którzy zamieścili komentarz, wrzucam to do Excela, losuję sobie z funkcją losującą liczbę, znajduję gościa, wysyłam mu zapytanie, czy brał udział w konkursie, czy może ten komentarz był tylko i wyłącznie, ponieważ chciał się ze mną czymś podzielić. No a wiecie, jak jest w takich materiałach. Oczywiście, że chciał tylko się czymś ze mną podzielić.
Okej, nieważne. I jak gość mi odpowie, że okej, tak, brałem udział w konkursie i chciałem wygrać, no to ja mu mówię super, super, to wyślij mi dowód tego, że udostępniłeś. No chyba że to jest G+, to od razu to widzę, więc mogę wysyłać grę. No ale w tym momencie mówię, dobra, dobra, to mnie zaproś na Steama, bla, bla, bla. No ale ten. Więc cały proces troszeczkę polega na tym, że trzeba z ludźmi pogadać, wysłać maila, otrzymać maila, sprawdzić maila, sprawdzić, czy coś jest poprawne, nie jest poprawne i dla mnie to jest norma. Dla mnie to jest norma, to nic wielkiego. Szczerze powiedziawszy, organizując ten konkurs na Rocket League, pomyślałam sobie, okej, będzie trochę sprawdzania, ale przeżyję. Ale jakoś to była główna rzecz, która ludzi interesowała. Jak ty to sprawdzisz? Ale jak ty to sprawdzisz? No jestem bardzo ciekawy, jak ty to sprawdzisz, jak ty to sprawdzisz. No sprawdzę, no normalnie. Jeżeli myślicie, że można po prostu tego screena sfabrykować i tyle, to serio, w Photoshopie to wszystko bardzo ładnie widać w momencie, kiedy coś jest fabrykowane na screenach, więc nic trudnego, moi drodzy. Dobra, ale to chyba zeszliśmy dosyć mocno z tematu, więc tak. Udało mi się w zeszłym tygodniu pograć trochę w Rocket League. Jestem z tego dumna. Dostałam solidny wpierdol. To są porażki, które uczą, więc będziemy grać dalej. W czwartek był też live, po tym live'ie dostałam nawet komentarz na Facebooku. Nie, no wiesz co, to trochę tej gry nie ogarniasz, ale Spartan 2 daje radę. No i <laughs> tak pewnie jest, ale gra jest super, więc mimo że ponosimy porażkę za porażką, za porażką, za porażką, to pewnie będziemy grać dalej. I tyle. I właściwie tyle, bo totalnie nie miałam czasu w zeszłym tygodniu. Zresztą chyba to widzieliście, bo około środy się urwały materiały. Z środy na czwartek, z czwartku na piątek w ogóle miałam rodzinę w domu. W weekend opiekowałam się tą hodowlą kotów. Swoją drogą koty są super. Wrzucę wam tu filmik, jak te koty wyglądają. Są po prostu przepiękne. Albo filmik, albo zdjęcia. Jeszcze nie wiem. W zależności co się teraz pokazuje, to wrzuciłam. Bo oczywiście to wszystko wyjdzie w postprodukcji. <laughs> Więc zajmowałam się hodowlą kotów. Więc zajmowałam się tą hodowlą kotów. Tych kotów jest tam 20 parę. Wszystkie niestety są w tym momencie chore, więc trzeba pamiętać o tym, że te ręce trzeba zdezynfekować i tak dalej, i tak dalej. No po prostu masakra. Czuję się po tym weekendzie, jakbym w ogóle nie miała weekendu, tylko pracowała przez te 2 dni też. Więc masakra, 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 masakra. O, nie, swoją drogą, dobrze, że przy tym jesteśmy. W tym momencie mogę powiedzieć 3 słowa na temat tego, że uwielbiam PS Vita. Mimo że to jest konsola, która prawie że nie żyje, to jednak ratuje moje growe uzależnienie w takich momentach, bo można sobie w Isaaca w metrze pograć i to jest zajebiste. No dobra, no to to był Morning Spartans na poniedziałek. Taka moja historia, co się działo w weekend, co się działo z tym konkursem, trochę przemyśleń odnośnie trudnych gier. No ale cóż, dajcie znać, co u was, czy wszystko w porządku, czy macie tego typu gry, które były fajne, fajne, fajne i nagle było Podnosimy poziom trudności i trzeba było się trochę do tego dostosować, czy może macie zupełnie inne doświadczenia. Tymczasem życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia i widzimy się, mam nadzieję, jak najszybciej. Trzymajcie się, czwórka, bez odbioru.